W tym odcinku będę chciał oznaczyć duplikaty. Jako duplikat będę rozumiał wartości ze wszystkich kolumn danej listy, więc w przypadku jednokolumnowej listy będzie to bułka z masłem, gotowa funkcjonalność w formatowaniu warunkowym. Pokażę też drugi sposób. Będę patrzył na dwie kolumny, gdzie kombinacja tych dwóch kolumn będzie miała być duplikatem. Tu skorzystamy z kolumny pomocniczej. I trzeci przypadek, kiedy również będę patrzył na kombinację dwóch kolumn, dwóch lub więcej, mogło, mogłoby to być równie dobrze, ale bez kolumny pomocniczej. Do dzieła. Pierwsza rzecz. Kolumna, tylko jedna kolumna. Jeżeli chcę patrzeć tylko na jedną kolumnę, zaznaczam dane z tej kolumny, wchodzę w kartę narzędzia główne, pod przycisk formatowanie warunkowe, w regułach wyróżnienia komórek jest gotowa opcja duplikujące się wartości. Pojawi się wówczas okienko, w którym mogę wybrać, czy chcę zaznaczać, zaznaczać wartości unikatowe, czy też zduplikowane. Wybiorę zduplikowane, wybiorę też odpowiednie formatowanie, niech to będzie wypełnienie w takim kolorze. Klikam OK, bułka z masłem. Natomiast jeżeli mam wartości w dwóch kolumnach lub więcej, to mogę posłużyć się takim zabiegiem. Połączę te wartości tak, aby one występowały razem w jednej kolumnie, więc używa, użyłem zwykłego enda, aby złączyć te wartości ze sobą. Jeżeli miałbyś takich kolumn więcej, to musisz albo tego enda używać wielokrotnie, albo mógłbyś użyć funkcji, która doszła w Excelu dwa tysiące szesnastym. Ona się nazywa połącz teksty. W przypadku tej funkcji można powiedzieć Excelowi, aby połączył wartości z zakresu. Pierwsze dwa argumenty pominąłem, czyli nie powiedziałem, jaki jest ogranicznik, więc ogranicznika nie będę chciał mieć. Druga rzecz, drugi argument, ignorowanie pustych komórek. Nie określam, czy mają być ignorowane, czy też nie. Klikam Enter. Również te wartości zostaną połączone. I jeżeli teraz mam coś takiego, taką kolumnę z połączonymi wartościami, to zaznaczam całość albo tylko te dane, które chcę, na których chciałbym mieć kolory, więc obojętne, czy taki obszar, czy taki obszar. I powiemy Excelowi, również chcemy zastosować formatowanie warunkowe, tylko tym razem zbudujemy formułę dla formatowania warunkowego. Zaznaczam opcję użyj formuły i powiem Excelowi równa się, użyję funkcji licz kropka jeżeli. Powiem tej funkcji przeglądaj ten zakres, czyli ten, tę kolumnę pomocniczą, gdzie są te połączone ze sobą wartości z kolumn oryginalnych, średnik, i policz mi, ile razy w takiej, w takiej kolumnie występuje pierwsza z tych wartości. Zamykam nawias i powiem Excelowi, że jeżeli znajdzie się ona więcej niż jeden, to wówczas to jest duplikat. Zastanówmy się teraz nad blokowaniem. Ten pierwszy zakres powinien być zablokowany bezwzględnie, czyli adres obszaru tego, w którym są te połączone wartości. On musi być zablokowany bezwzględnie, natomiast adres komórki, dla której wartości, która jest która jest kryterium dla funkcji LICZ.JEŻELI, on powinien być odblokowany w taki sposób, że zostanie zablokowany numer kolumny, literka kolumny, a odblokowu-, odblokowuję numer wiersza. Kliknę jeszcze w przycisk formatuj, wybieram jakieś wypełnienie, klikam OK, OK i uzyskałem dokładnie taki sam efekt. Jeżeli nie chciałbym korzystać z kolumny pomocniczej, to tutaj sytuacja będzie trochę bardziej skomplikowana. I może, żeby to łatwiej było wytłumaczyć, to zbuduję najpierw formułę, której, którą za chwilę użyję w formatowaniu warunkowym, tutaj obok tych danych, żeby ją móc dobrze Ci wytłumaczyć. Powiem Excelowi, aby użył funkcji suma. Wewnątrz tej funkcji suma będę chciał konwertować to, co wyjdzie na zera i jedynki, więc użyłem podwójnego zaprzeczenia. Otwieram nawias i teraz powiem Excelowi, połącz ze sobą te wszystkie wartości z jednej kolumny ze wszystkimi wartościami z drugiej kolumny i przyrównuj to do pierwszej z tych wartości połączonej z pierwszą z tych wartości z drugiej kolumny. Zamykam nawias od tej operacji przyrównania tych złączonych zakresów i zamykam nawias od funkcji suma. Sprawdźmy, co wyjdzie tutaj w środku z tego porównania tych złączonych zakresów. Klikam F dziewięć, spójrz, tablica, w której mamy prawdy i fałsze. Prawda oznacza, że w takim obszarze połączonym, w tych dwóch wartościach, ta, która występuje tutaj, jest tylko raz, ponieważ jest tylko jedna prawda. I teraz kliknę kontrol Z, aby się z tego wycofać. To podwójne zaprzeczenie zamieni prawdy i fałsze na zera i jedynki, a suma to wszystko zsumuje. Ale jeszcze zastanówmy się nad blokowaniem. Ten pierwszy zakres, czyli cała kolumna, pierwsza z tych kolumn powinna być zablokowana bezwzględnie. Druga z tych kolumn też bezwzględnie, natomiast te adresy pojedynczych komórek H pięć i I pięć powinny być zablokowane w taki sposób, że blokujemy numer kolumny, przepraszam, literę kolumny, a zostawiamy, zostawiamy odblokowany numer wiersza. Teraz jeżeli to zatwierdzę, naciskając kontrol Shift Enter, ponieważ tutaj wykonujemy operacje tablicowe i skopiuję to do samego końca w dół, to spójrz, mam jedynki i dwójki. Mógłbym też mieć trójki, jeżeli któraś wartość by występowała e, trzykrotnie. I teraz chciałbym mieć zamiast tych liczb prawdy i fałsze, więc powiem Excelowi: sprawdzaj, czy ta wartość, która wychodzi, jest większa niż jeden. Będzie to oznaczało dla mnie, że to jest duplikat. kontrol Shift Enter, kopiuję do samego końca w dół i spójrz, jak pięknie. Prawdy są przy tych pozycjach, które są zduplikowane, czyli tutaj i tutaj mam te same, te same wartości e, po połączeniu tych e, dwóch kolumn, więc jest to dla nas duplikat. Więc teraz jak mam formułę, która generuje mi ładnie prawdy i fałsze w tych wierszach, które, dla których powinny być te prawdy i fałsze, to kopiuję całą tę formułę, kontrol C, Escape, zaznaczam obszar, dla którego ta formuła powinna być zdefiniowana w formatowaniu warunkowym i wchodzę znowu w narzędzia główne, w formatowanie warunkowe, W poleceniu nowa reguła wybieram znowu opcję użyj formuły do określenia komórek, które należy sformatować i w polu, w którym ta formuła powinna być wpisana, klikam kontrol V, aby ją wkleić. Kliknę w przycisk formatu i wybieram jeszcze wygląd. OK, OK i spójrz, pięknie to formatowanie warunkowe działa. Ta kolumna jest mi tutaj niepotrzebna, więc mogę ją zaznaczyć, nacisnąć Delete i wcale z tej kolumny pomocniczej nie korzystać. Której z tych metod użyjesz, oczywiście zależy tylko i wyłącznie od Ciebie i od sytuacji.